Być albo nie być? Oto jest pytanie. Dzień dobry. Współczesny rynek tabletów to dosyć świeży kawałek historii, który w ciągu zaledwie dziesięciu lat przeżył bujny okres swojej płodności i mimo pierwszego wzrostu sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym roku od kilku lat w totalu nie wygląda to najlepiej. Zatem zadajmy sobie pytanie, czy czas pożegnać tablety? Swoją drogą temat tabletów przewija się na tym kanale już od jakiegoś czasu, sporadycznie, ale jednak. W zeszłym roku, za sprawą takiej, a nie innej sytuacji, jaka działa się i dzieje w dalszym ciągu, sprzedaż tabletów, czytaj synonimem dla większości ludzi słowa tablet jest określenie iPad, wzrosła. Ale czy to faktycznie wystarczy, aby sprzedaż tabletów odrodziła się, aby to urządzenie stało się tak samo popularne jak od wielu, wielu lat laptopy, ultrabooki czy wszelkiego rodzaju smartfony? Wydaje mi się, że nie. Faktycznie w ostatnim roku, tak jak już wspominałem, sprzedaż tabletów wzrosła. Nie oznacza to jednak, że w totalu te wyniki są zadowalające. Patrząc na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat, zauważalnie sprzedaż tych urządzeń spada i raczej ciężko będzie to zahamować. W mojej opinii w roku dwa tysiące dwudziestym iPad stał się bardziej zachcianką oraz zastąpienia w jakimś tam stopniu smartfona oraz tabletów w nauce zdalnej czy pracy zdalnej, bo niewątpliwie dwa tysiące dwudziesty rok dla dużej części ludzi, ludzi pracujących w biurach, ludzi pracujących bardziej w takiej czystej pracy, w cudzysłowie mówiąc, był rokiem ewidentnie siedzenia w domu. My również z żoną korzystamy z tabletów, jednak nasz stosunek do tabletów jest trochę inny niż do laptopów czy smartfonów. Podam to może na przykładzie iPada mini pięć. Urządzenie to jest urządzenie dosyć świeże, kupione bodajże w zeszłym roku na święta dla mojej żony. Ona dotychczas przez ostatnie dwa trzy lata korzystała z iPada mini dwa, czyli urządzenia, które wyszło ładnych parę lat temu, które już nie posiadało nawet wsparcia do nowszej wersji oprogramowania iPadOS, ale mojej żonie w zupełności to urządzenie wystarczało, tak jak mnie iPad Pro jedenastocalowy z dwa tysiące osiemnastego roku. Kiedy patrzymy na tę kategorię tabletów, nawet z perspektywy geeka i gadżeciarza patrzymy trochę innymi kategoriami niż na laptopa czy smartfona. I teraz możemy sobie zadać pytanie, z czego to wynika. Ano wynika przede wszystkim ze sposobu użytkowania urządzenia. iPad czy wszelkiego rodzaju tablet nie jest pełnoprawnym urządzeniem pokroju laptopa, nie jest pełnoprawnym oprogramowaniem pokroju desktopowego macOS czy Windowsa, a jednocześnie ma stanowczą większość funkcji, którą znamy ze smartfonów. Powiem to może Wam z naszego doświadczenia. Tablet, czy to iPad mini, czy iPad Pro, służy nam przede wszystkim do konsumpcji treści. Ja nawet często pytałem, moja żona dużo czyta i często pytałem ją, czy nie chciałaby jakiegoś czytnika do e-booków. Powiedziała, że tablet zastępuje jej dosłownie wszystko. Czy to oglądanie filmów na Netflixie, czy to surfowanie po stronach internetowych, czy również do czytania książek. Stąd taki, a nie inny rozmiar większego tego urządzenia nie potrzebuje.
Co też jest jakimś tam odstępstwem od normy, bo z tego co wiemy, najczęściej kupowanymi tabletami są urządzenia około dziesięć cali, czyli urządzenia, które znajdują się gdzieś pomiędzy pierwszym lepszym smartfonem, którego przekątna waha się teraz od sześciu do siedmiu cala, oraz laptopami, które zaczynają się od dwunastu do trzynastu cali. Więc jest to ten moment, ten element, w którym możemy wepchnąć urządzenie w tę niszę. No dobrze, zatem może niech przemówią liczby, a nie moja subiektywna opinia, bo wiadomo, obiektywizm w takich materiałach również się przydaje. Tak jak zresztą już wspomniałem, w dwa tysiące dwudziestym roku, czy chociażby w drugim kwartale, na którym w dużej mierze będę się opierać, sprzedaż tabletów wzrosła. I tak jak już zresztą wspomniałem, wynikało to przede wszystkim z takiej, a nie innej sytuacji, jaka panuje na świecie. W dalszym ciągu definitywnym liderem na rynku tabletów pozostaje Apple, które dostarczyło na rynek aż dwanaście przecinek cztery miliona urządzeń, co stanowiło trzydzieści dwa procent. Wzrost sprzedaży względem ostatniego roku było jeden przecinek trzy procent. Drugie miejsce zajmuje Samsung z siedmioma milionami, ma na rynku osiemnaście procent. Trzeci Huawei i to też jest zaskoczenie, tym bardziej w czasach, kiedy to Huawei na rynku amerykańskim nie ma łatwo. No, trzeba tutaj ewidentnie pogratulować. Czwarte miejsce Amazon, piąte Lenovo i osiem milionów cała reszta. Zatem chciałbym, żebyście zauważyli, jak wielu producentów totalnie zrezygnowało z produkcji tabletów, ponieważ im się to nie opłaca. Zobaczmy proszę, jak wygląda sprzedaż tabletów na przełomie ostatnich dziesięciu lat. Wszystko to zaczyna się od drugiego kwartału dwa tysiące dziesiątego roku, czyli od momentu, kiedy Steve Jobs zaprezentował światu pierwszego iPada. Niewątpliwie wcześniej urządzenia tego typu się pojawiały, jednak była to stanowcza nisza, która nie do końca była w stanie przebić się przez potencjalny konsumpcjonizm klientów. Mianowicie od roku dwa tysiące trzynastego, a szczególnie już czwartego kwartału dwa tysiące trzynastego do końcówki roku dwa tysiące szesnastego uważam za złotą erę tego typu urządzeń. Od tego momentu odczuwalnie widzimy spadki sprzedaży. Związane jest to z wieloma czynnikami, do których przejdziemy za chwilę. Zauważmy proszę, że niezależnie czy sprzedaż danego urządzenia wzrasta w danym kwartale, czy w dwóch, czy nawet trzech kwartałach, summa summarum względem ostatnich lat te spadki są mocno odczuwalne. Niewątpliwie w dalszym ciągu jako liczba totalna Android przoduje na rynku, jednak uwzględniamy tutaj wszystkich producentów, którzy działają na systemie operacyjnym Android, no i niewątpliwie te trzydzieści do czterdziestu procent stanowi Apple ze swoim iPadem. Zauważmy też proszę, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku z rynku tabletów wycofał się taki gigant jak Google po niewątpliwie słabej sprzedaży swojego nowego tabletu Google Slate. Według Digital Search sprzedaż dobra, stosunkowo dobra sprzedaż tabletów w dwa tysiące dwudziestym roku, która już, tak jak wiele razy powiedziałem, wynikała z obecnej sytuacji na rynku, w tym roku i w kolejnych latach nie będzie aż tak przyjazna tego typu urządzeniom. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sprzedaż tabletów spadnie o dziesięć i pół procenta.
Wszystko wynika to z tego, że zaakceptowaliśmy już taki stan rzeczy, chodzenia w tych pieprzonych maseczkach, w głównej mierze siedzenia w domu i ci, co chcieli już kupić urządzenia do pracy zdalnej czy edukacji, już kupili. A pozostali w dalszym ciągu będą używać z mega wygodnych, dobrych urządzeń pokroju większego smartfona czy klasycznego laptopa. No dobrze, zatem co wpłynęło na to, że sprzedaż tabletów sukcesywnie z roku na rok maleje? Po pierwsze, stale rosnące ekrany w smartfonach. Zauważmy proszę, zresztą dajcie mi chwilę, to jest ekran Galaxy Z Folda dwa po rozłożeniu, a to jest ekran iPada mini. Czy widzicie tę różnicę w przekątnych? Są naprawdę minimalne. Być może tego typu urządzenia, składane urządzenia, których cena będzie sukcesywnie spadać i zatrzyma się w granicach trzech do czterech tysięcy złotych, podejrzewam, że większa część konsumentów, ludzi zacznie kupować tego typu urządzenia jako nie tylko forma zamiennika smartfona, ale również i tego typu urządzeń. Kiedy w roku dwa tysiące dziesiątym kupiłem swój wówcześnie największy smartfon, jaki kiedykolwiek miałem, uważałem, że noszę w kieszeni cegłówkę, a był to H T C Desire H D. Urządzenie, które w każdej recenzji było uważane za totalnie ogromny smartfon, uwaga, z przekątną cztery i trzy cala.
Niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Teraz, kiedy mówimy o smartfonie pięcio i pół czy nawet sześciocalowym, mówimy tutaj o urządzeniu kompaktowym. Zobaczmy, jak na przełomie ostatnich dziesięciu lat zmienił się trend w tym segmencie urządzeń mobilnych. Po drugie, niewątpliwie miniaturyzacja laptopów oraz hybrydowość tego typu. Wielu ludzi chce po prostu mieć urządzenie do pracy, mobilnego laptopa, który spokojnie wystarczy nam do od czasu do czasu pogrania sobie w jakąś mniej wymagającą gierkę, a przede wszystkim do pracy, do Worda, PowerPointa, Excela, do surfowania po stronach internetowych, oglądania YouTube'a, Netflixa bądź jakichkolwiek innych programów streamingowych. I w momencie, kiedy ta hybrydowość zaczęła się powoli zakorzeniać w podświadomości ludzi, tablety jakby powoli ucichły, powoli się uspokoiły. Tym bardziej dzięki klawiaturze fizycznej w laptopie jest wygodniej pracować, aniżeli na wirtualnej klawiaturze w iPadzie. Rzecz jasna, wiadomo, można sobie dokupić klawiaturę, ale wiąże się to z dodatkowymi kosztami, które summa summarum w totalu przekraczają kwotę normalnego, klasycznego, w miarę dobrego laptopa. Kolejny element to nasze wymagania względem tego rodzaju sprzętów. Wiadomo, w skrajnych przypadkach można na tym pracować, można programować, montować, istnieją takie przypadki, jednak ostatecznie nie ukrywajmy, że tablet przede wszystkim nam służy do czasu do czasu pogrania sobie w jakąś grę, do konsumpcji treści w internecie, do wysłania paru maili w tygodniu oraz do oglądania filmów. Nie oczekujemy nie wiadomo czego od y, tych urządzeń, bo mamy osobne laptopy, na której bazie to opieramy swoją pracę. Kolejny element, o którym już wspominałem przy recenzji składanego laptopa. Urządzenie bardzo mi się podobało. Tego typu sprzęt ma sens i mam nadzieję, że z perspektywy najbliższych lat, kiedy technologia stanie się tańsza, technologia stanie się bardziej przystępna dla potencjalnego klienta, może się okazać jeszcze lepszym rozwiązaniem niż składany smartfon. Ale dopóki Microsoft nie skupi się i być może na wzór tego, co robi Apple, robi osobne oprogramowanie na laptopa, nie do końca widzę sens, bo mam wrażenie, że Windows nie jest jeszcze przygotowany do bycia pełnoprawnym oprogramowaniem dla tabletów. I to też dla niektórych może być problem nie do przeskoczenia. To samo Android. Słuchajcie, wiele pojawia się recenzji tabletów z Androidem. Ja wiem, że są użytkownicy ich i szanuję, doceniam. I mimo iż uwielbiam urządzenia z Androidem, śmiem twierdzić, że w nie jednych, nie dwóch, nie trzech przypadkach okazują się lepsze aniżeli iOS, tak tablety z Androidem do mnie nie przemawiają. Wiadomo, to tylko i wyłącznie moje zdanie. Ceny. Dobry tablet jest w cenie w miarę dobrego laptopa. I jeżeli na przykład mamy do przeznaczenia trzy tysiące złotych na w miarę akceptowalny tablet i na w miarę dobrego, stabilnego laptopa, to wiadomo, że nie mając ani jednego, ani drugiego urządzenia wybierzemy laptopa. Coś, co wspominałem przed chwilą, czyli przekątna. Najczęściej kupowanymi tabletami są to urządzenia w granicach dziesięciu do jedenastu cali, czyli ta nisza, ten segment, który jest odmienny od rynku smartfonów, które zazwyczaj oferują ekrany do siedmiu cali, oraz laptopów, które zaczynają się od dwunastu trzynastu. Czyli jest jeszcze ta luka, jest jeszcze ta dziura, w którą, brzydko mówiąc, można wepchać tego typu urządzenie. Podsumowując, tablety ze szczególnym naciskiem na iPada to przyjemne produkty. Produkty opcjonalne, nieobligatoryjne, których sprzedaż nakręcana jest poprzez nieustanny konsumpcjonizm dwudziestego pierwszego wieku. I nie zrozumcie mnie źle, to dobrze, że żyjemy w takich, a nie innych czasach, że żyje nam się lepiej niż naszym rodzicom, zarabiamy potencjalnie więcej, możemy jeździć lepszymi autami, mieć lepsze domy, lepsze mieszkania, super. Jednak tablet to nadal tylko albo aż zachcianka spowodowana naszą ciekawością, czy faktem, że możemy sobie na niego pozwolić, nie oferująca nic ponad to, co dostajemy w większych smartfonach, tym samym nie zbliżając się nawet do połowy produktywności, jaką oferują nam laptopy, a dokładniej pełnoprawne systemy desktopowe. Na koniec, jak zawsze, pytanie ode mnie, czy ktoś z Was używa tabletu? I czy na przykład używa tabletu, a nie używa kompletnie laptopa? A jak już używa laptopa, to co jaki czas go zmienia? Dajcie proszę znać w komentarzach, bo jestem niesamowicie ciekawy Waszej opinii na ten temat. Kłaniam się, miłego, spokojnego dnia życzę. Film wrzucam w niedzielę, więc smacznego obiadku. Pozdrawiam. See ya.